Cześć, witajcie w czwartym odcinku survivalowych ciekawostek z serii Liftoff. E, nauka latania na symulatorze F P V. E, jeżeli radzicie sobie dobrze już z tym, co było na lekcji trzeciej, to zapraszam na lekcję czwartą. Przed Wami Grzegorz Przadka, zapraszam. E, wduszamy sobie rejs standardowy i wchodzimy w planszę, e, która się nazywa The Pit. Red Baron. Tutaj są duże bramki, ale są pewne ciasne zakręty, dlatego po tym, co lataliście ostatnio, powinniście dać sobie radę tutaj już. Zaczynamy lot, włączamy się w tą pętlę. Tutaj przylatujemy pod tym dźwigiem. Jak wduszamy rejs, to jakby pokazane jest, gdzie mamy lecieć, także tutaj się nie przejmujcie, to, to mo-, mo-, może być również, o, to jest ten ostry zakręt, o którym mówiłem, taki ciasny, także yy, może na początku Wam przysporzyć troszeczkę problemów, ale później yy, na pewno dojdziecie do, do, do wprawy, a reszta to już jest w miarę prosta na tym, na tym torze. Tutaj możemy sobie troszeczkę przyspieszyć. Latamy dużo, ta, tak jak tam na tamtej planszy, na której ostatnio lataliście. Jest dosyć dużo w górach, ale jest troszeczkę, no tam głównie ten jeden taki zakręt jest ciasny, a reszta jest tutaj w miarę w takie łagodne łuki. Tutaj jeszcze będzie zaraz na dachu taka jedna. Ona jest, musicie tak lekko pod kątem, także tutaj też trzeba na to zwrócić uwagę, żeby jakby swobod-, przy swobodnym opadaniu trafić w tą bramkę, o właśnie tak jak teraz. A tak to, to jakby nie, nie ma tutaj większych problemów. No tutaj będzie też ciaśniejszy zakręt na sam koniec. Jakby włączamy się i jesteśmy, mamy tą jedną pętlę zrobioną. Tu już nie dublują, ale to nie o to chodzi. Jak zwykle procedura, przypomnienie procedury lądowania lub rozbicia. Tutaj akurat będziemy sobie swobodnie lądować.
Tak? Wduszam Axis cztery i wajcha, <laughs> drążek gazu do góry. Tak się kończy lot. Dobrze, no to teraz wduszamy sobie Escape i spróbujmy wybrać sobie inną, inną. No tutaj musicie dojść do wprawy oczywiście, ja pokazuję co, co, co następny, jaki następny, hmm, następny poziom sobie wdusić. O, tutaj następna jest jackpot. To jest też taka plansza, gdzie są duże, duże bramki, ale jest tutaj już więcej latania między... Uzbroiłem, a nie mogłem sobie poradzić z uzbrojeniem, tak? Uzbroiłem i lecimy. Duże bramki, ale tu już więcej zakrętów takich ciasnych, e, także troszeczkę poziom jakby wyżej. O, tutaj na początku na przykład nie mogłem sobie poradzić z tym, żeby przelecieć e, tej bramki, od razu tutaj zakręcić. No są troszeczkę ciaśniejsze te zakręty, ale no, trzeba poćwiczyć, a potem to dojdziecie do wprawy. Tutaj pod kątem prostym przylatujemy do tego, co na początku. No i tutaj, jak widzicie, jak mamy wduszony to ten, tą opcję race, czyli mamy tak jakichś tam wy, wyimaginowanych przeciwników, <laughs> w sensie komputer nam stworzył, to widzimy takie latające smugi w różnych kolor, w kolorach. Także jest to też troszeczkę motywujące, żeby ich gonić. O, i już jesteśmy. Pierwsza, pierwsza plansza jest, w sensie pierwszy obrót jest, pętla jest, jest zrobiona. Dobra, lądujemy. Jak to Wam już... O, tu można fajnie ćwiczenie porobić. Zobaczcie, tutaj są takie kontenery. I trzeba by na nich wylądować. Które to już nie ma znaczenia. Ja tutaj będę się starał na tym pierwszym kontenerze wylądować. Czyli powolutku dolatujemy. Ląduję, wduszam i drążek gazu do góry. Także procedura lądowania. Teraz, żeby wystartować, najpierw wduszam ten Axis cztery, uzbrajam, czyli drążek na dół i w, te, w tej chwili dopiero mogę wystartować, tak? No i tak na następnym kontenerze próbuję wylądować znowu, tak?
Uspokajam. Wylądowałem i ta sama procedura. Tam jest jeszcze jeden kontener, także możemy to jeszcze raz sobie powtórzyć. Wduszam, uzbrajam i ląduję i staram, będę się starał wylądować na tamtym. Ok, wduszam, gaz do góry. E, dobrze. I jak to opanujemy, to przechodzimy sobie i już teraz e, e, dobrze, na, na tą pierwszą e, strawball, e, pierwszą e, planszę i pierwsze e, małe bramki tym razem, tak? No i tutaj na początku oczywiście też powolutku. Muszę się przyznać, że, że tutaj dosyć długo spędziłem na tej, na, na tej, na tej planszy, aż w końcu dosyć szybko mi to zaczęło wychodzić. Także na początek, tak jak wspomniałem, robimy powolutku. Naszym zadaniem jest nie to, żeby jakby zrobić tutaj wynik i szybko lecieć, tylko żeby po prostu przelecieć to. Te bramki są już mniejsze tutaj w tej, w tej planszy, także na pewno będzie trudniej. Tutaj jest ostry zakręt. Oczywiście później to już sobie dojdziemy do wprawy, nawet z takim jakby pochyleniem będzie można robić z wejściem w wiraż z pochyleniem. Natomiast na początku nie ma co chojrakować, to wszystko tutaj dojdziemy do wprawy. Powolutku. Tutaj jest dosyć trudno, bo jest jakby pod górkę. Później będzie z górki, także to też no, nie jest łatwe. Natomiast fajnie sobie opanować to. Staramy się mniej więcej na tej samej wysokości lecieć, nie robić takich ba- balonów. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi, żeby nie było tak, że ja o, do góry sobie za mocno podlatuję, a potem na większym luzie jakby trafiam w, w ten i znowu podlatuję. Nie, starajmy się mniej więcej na tym samym poziomie. O, tutaj zlatujemy już z górki, także automatycznie przyspieszamy. Starajmy się mniej więcej na tym samym poziomie latać tą, tą, tą planszę. Teraz Ten zakręt tutaj, o, postaram się pokazać, jak go, o, tak, że staram się jakby wejść w wiraż. Wejść w wiraż, czyli e, oprócz tego, że skręcam, czyli lewym drążkiem, e, lewym drążkiem w lewo lub w prawo, to jeszcze prawym drążkiem też w lewo lub w prawo, czyli e, tutaj e, staram się pochyl-, pochylać, żeby w te bramki e, trafić. No i tutaj gazem oczywiście też trzeba solidnie e, manipulować, żeby mm, e, o, ja muszę teraz, e, zrobiłem błąd, tak? Nie przeleciałem, przeleciałem, o drugą bramkę się odbiłem. Warto też e, sobie ćwiczyć to, że jak gdzieś się zahaczymy czy coś takiego, no to trzeba zrobić e, powrót, nawrotkę i jeszcze raz to, te, ten, e, tą bramkę pokonać. Teraz zrobię przypadkowo, o, że ją e, pominąłem. Wtedy pokazuje mi e, tor, że nie ma tej kropki w, w następnej bramce i trzeba zrobić nawrotkę e, i, do, i dopiero, e, i dopiero za drugim przelotem, e, jeśli nam się uda oczywiście, lub trzecim, e, przelecieć. Czasami jest taka sytuacja, że jakoś mamy ten tor już dosyć dobrze opanowany, a potem coś nam się rozchwieje, no to trzeba e, opanować ten, ten joystick, tak jak tutaj na przykład o, wyhamować troszeczkę, bo za szybko leciałem. Jak wyhamowałem, a zle, zlatuję z górki, to o, hamuję, żeby nie było za szybko, bo, bo w pewnym momencie się, się rozbijemy. No dobra, i każdy, y, z, każdy z okrążeń, znaczy inaczej, każde z, ze wyścigów to są trzy okrążenia. Także tutaj na koniec mamy ranking. No ja akurat byłem najgorszy. I, i mój rekord to jest minuta pięćdziesiąt trzy, natomiast w tej chwili leciałem trzy minuty czterdzieści pięć, także powolutku. I te trzy, trzy okrążenia ze spokojem na początek możecie wolno latać, nawet wolniej niż ja, a jak się nauczycie, no to później będą lepsze efekty. Myślę, że na, to, na tą czwartą lekcję materiału do powtórki jest, jest dużo, także zapraszam. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na następny. Cześć.